Siemaneczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram polską wieś, trochę inny kontekst, bo na innej mapie zmieniłem. Tamta lagowała, to ten. To musiałem poprawić gospę, za dużo było w niej roboty, a to to, a to to i się wkurzyłem i ten. Zmieniłem i to się teraz mam P S M Polska wieś. Pług czteroskibowy do tysiąc dwa, kultywator do trzysta dwadzieścia osiem, beczka, rower tam jest, tu Sipma z kopaczką, trzysta dwadzieścia osiem, Poznaniak z tym z koszem i to tam zepsuł gospodarkę, no i też nowszyłem. Wziąłem, kupiłem tysiąc dwa, bo był trzem ciapek trzysta dwadzieścia osiem, Domina i ten belka, Pilmet. Jeszcze trzysta trzydzieści na licie zapisałem mi to tak gospodarkę, bo nie wiem, bo był z puszką, puszkę kabinę wziąłem, bo do budynku nie pasowało. Założyłem tura, już na hydraulikę zrobiłem. Tłumnik yy, oryginalny, siedzenie zmieniłem, no i lampy, żeby to ręce miały no i nogi, a nie nowszą maskę założę, a pulpitu nie założę, to tak trochę nie wygląda. To jest moja tysiąc dwa, przyczepem D pięćdziesiąt pięć, z góry tam założona kołówka z drzewa, Grząże zero pięćdziesiąt oryginalny, tylko naklejki, tak niektórzy mówią z P G R, że to nie, bo kiedyś były takie naklejki z P G R-u, no jak był w P G R-ze, to tak naklejali, no i my tak naklejaliśmy, pomalowaliśmy. Mój tata tak lubiał, żeby miał, wyglądało ręce i nogi, dobra, otworzymy drzwi. I dzisiaj idziemy. <clears throat> Przepraszam was, ale no tak mnie chrypa wzięła czy coś. <clears throat> No ale to normalne, że chrypa czasami bierze. Uwaga, idziemy.
O, widzisz, się sypie. Pełna ta przyczepa jest, narobiłem nastawki. No i zmieniłem szereg, dlatego że tu na łódzkiej wsi lepszy jest klimat, lepszy kontekst. No i tam też był klimat, ale tam nie można było byków chować, ten bo wszystko lagowało. Było do poprawki ta tekstury, no tekstury może żeby ten, ale jedno mi się nie podobało. Jak wsiadłem, to zaraz reagowało tam. Dobra, to było na tyle. Z odcinka. Na razie. Cześć.